Pani prezes, drogie panie, szanowni panowie, drodzy goście. 5 lat to faktycznie dobry czas, żeby spojrzeć do tyłu. Myślę, że będę wyrazicielem wszystkich tutaj obecnych na sali. Jesteśmy pod ogromnym wrażeniem tej prezentacji, bo ona w sposób taki zwięzły, syntetyczny pokazuje bogactwo waszych działań i inicjatyw, tych podejmowanych na terenie gminy Tymbark, o których pewno bardziej wiemy, bo one były bliżej, ale także tych na Limanowszczyźnie, w powiecie limanowskim, a także w województwie, a nawet w Warszawie, bo przecież o kole gospodyń wiejskich usłyszała nieraz cała Polska. Także pozwólcie Państwo, że na ręce Pani Prezes, na ręce Was wszystkich wyrazy ogromnego uznania. Ja chciałem nawiązać do czwartkowego spotkania z organizacjami pozarządowymi, gdzie ze swojej strony, gdzie również zaproszona była Pani Prezes i inne wszystkie organizacje działające na terenie gminy, powiedziałem, mówiliśmy, pokazywaliśmy bogactwo działań stowarzyszeń na terenie gminy. Z mojej strony padły tam dwa takie, myślę, istotne słowa, które wyrażają relacje pomiędzy samorządem Tymbarku a stowarzyszeniami, w szczególności waszym stowarzyszeniem. To jest partnerstwo i współpraca, bo to dzisiaj z tej prezentacji było widać, jak wiele wspólnych inicjatyw, jak się uzupełniamy. Nasze działania są komplementarne i za tę wspaniałą współpracę w imieniu samorządu gminy Tymbark chciałem paniom, pani prezes serdecznie podziękować. I na zakończenie chciałem jeszcze szczególne podziękowania złożyć na ręce już pani prezes, bo faktycznie jest pani takim zwornikiem, osobą, która integruje środowisko pań. Dziękuję bardzo za bardzo dobrą współpracę i faktycznie jest pani takim wzorem do naśladowania, jak chodzi o prace społeczne, bo pani praca odbija się echem nie tylko na terenie gminy Tymbark, ale także w powiecie limanowskim, także w regionie. Naprawdę robi pani wiele dobrego dla naszego regionu i życzę pani dużo powodzenia i sukcesów w Kole Gospodyń Wiejskich, ale także w pracy tej samorządowej, lokalnej. Życzę wszystkiego dobrego. I na zakończenie taki symboliczny grawer, który podsumowuje z przepięknym widokiem. Tutaj z panem Stanisławem mówiliśmy, że chyba nie ma piękniejszego widoku, może są piękniejsze, ale ten jest na pewno piękny, na tymbarski rynek wraz z kościołem i ten grawer niech będzie takim symbolem uznania dla was, pań, za te 5 lat wspaniałej pracy. Jeszcze raz wyrazy szacunku, gratulacje. Gratulacje także dla panów, dla pana Marka, dla mężów, dla rodzin, którzy was wspierają. To jest piękne dzieło, a pamiątka będzie za 50 lat, bo jak będziemy, mam nadzieję, za 50 lat zaglądniemy do kapsuły czasu, to zobaczymy nasze świadectwo czasów i też będzie tam KGW Tymbark. Dziękuję bardzo.
Szanowne panie gospodynie, że tak powiem. Bardzo się cieszę właśnie, że już od 5 lat działacie na terenie Tymbarku właściwie, muszę powiedzieć. Cieszę się, że mogę mówić Agnieszko. Agnieszko, miałaś ten pomysł i że panie wrosłyście w środowisko tak bardzo. Chciałam wam podziękować za waszą pracę, za czas poświęcony na tą działalność charytatywną, bo to trzeba powiedzieć, że to, co robicie, to jest duża, wielka działalność charytatywna. Za tą działalność charytatywną, za wsparcie, które dajecie rodzinom i za pieniążki, które przekazujecie na cele naprawdę dobre. Chciałam wam za to podziękować w imieniu swoim i w imieniu całej Rady Gminy, no i przede wszystkim w imieniu mieszkańców, którzy naprawdę bardzo się cieszą, że coś takiego istnieje i myślę, że wasze koło będzie się rozwijać. A tak pięknie wyglądacie zawsze, że naprawdę aż, proszę państwa, brawo dla tych pań. No i jeszcze chciałam podziękować, tak jak tutaj pani mówicie, mężom, mam nadzieję, że panowie też się coś już nauczyli gotować i to się tak będzie rozszerzało. <laughs> Dziękuję serdecznie. To znaczy się, myślę, że trzeba będzie przyjmować do koła gospodyń wiejskich, no i każdy pan musi się popisać jakimś daniem, żeby został przyjęty. A to takie małe, co nieco coś słodkiego dla.
To jeszcze wy, dobrze?